Siemanko. Siemanko, ja jestem Bartek Brawl Stars 1 i w tym odcinku pokażę wam, jak gram po prostu w Brawl Stars. To jest mój pierwszy odcinek na ety. No i tam nie wiem, co trzeba robić. Po prostu wiem, że się nagrywa. Dobra, gówno. No to wchodzimy w Brawl Stars. Ja przed chwilą słabo mi idzie. Mam dopiero pierwszą Shelly. To jest. No. Jestem już z wami. Nie wiem, co się stało. Kurde.